Sponsorem programu był Alior Bank, bank z kredytami hipotecznymi.
Stwardnienie rozsiane, zwane też S M, to choroba ośrodkowego układu nerwowego. Diagnozowane jest przede wszystkim u osób młodych. Objawy S M pojawiają się nagle i utrzymują przez co najmniej dwadzieścia cztery godziny. Bywa, że choroba rozwija się stopniowo, a jej symptomy narastają z czasem. Najczęstsze pierwsze objawy to zaburzenia widzenia, a także zaburzenia czucia, jak mrowienia, kłucia i drętwienia, zaburzenia równowagi lub niedowłady. Skontaktuj się z Polskim Towarzystwem Stwardnienia Rozsianego.
Zwalczaj ostry napad migreny. Wystarczy tylko jedna tabletka leku Nomigren. Nomigren. Powiedz nie migrenie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania czterdzieści pięć milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
W mieście małych grzeszków każdy może być sprawcą zgagi, więc zamiast winnego znalazłem rozwiązanie. Famotydyna Ranigast działa szybko i długo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ibum Super Max z siłą maksymalnej, potrójnej dawki ibuprofenu uderza w ostry ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jesteśmy po